Zobacz, co przygotowałam na kolację dla moich znajomych jako dietetyczka. Najpierw piekę warzywa, cukinię oraz bakłażana. Następnie przygotowuję hummus z dodatkiem pieczonej cukinii. Podaję go z plasterkami cukinii, granatem, oliwą oraz miętą. Do piekarnika wrzuciłam brukselkę z winogronami, a gdy się upiekła, wymieszałam ją z glazurą balsamiczną. Następnie surówka z czerwonej kapusty z dodatkiem pomarańczy, orzechów włoskich, rodzynek oraz mięty, a później moje popisowe danie, czyli pieczone pomidorki z czosnkiem, mascarpone, bazylią oraz fasolą. Uwielbiam to połączenie. Upiekłam też buraki z oliwą i czosnkiem. Podałam je z fetą ubitą z jogurtem greckim. Na talerzu rozsmarowałam fetę, do tego upieczone buraki, dużo pokruszonych pistacji oraz świeże zioła. Na koniec coś świeżego, czyli sałatka z upieczonym bakłażanem oraz fetą. A na deser deska serów. Uwielbiam gotować dla moich znajomych i organizować takie przyjęcia. Całość przygotowania zajęła mi jakieś 2 godziny. Dajcie znać, czy to dużo, czy mało.